Niegrzeczny Grześ.
Rety, ale nudy w tym domu. Nie wierzę, że dostałem karę od taty za to, że źle się zachowywałem w pierwszym dniu szkoły. Ciekawe, co by tu porobić. Dajcie mi pomyśleć. Może zagram w jakąś grę na komputerze. Tak, to dobry pomysł. W ten sposób trochę poprawi mi się humor. A zatem chodźmy do komputera. Jestem już w komputerze. To teraz sprawdźmy, w jaką grę mogę zagrać w Steamie. No więc przeglądajmy. Może zagram w F N A F. Jeszcze nigdy w to nie grałem. To dobry pomysł. No więc pobierzmy tą grę i możemy zaczynać. Udało się. Pobrałem już grę F N A F. To teraz czas odpalić tą grę i możemy już grać. Dobra, już odpaliłem tą grę. To teraz mogę już grać. No więc zaczynamy. Oj, niedobrze. Mam tylko pięć procent baterii w latarce i już jest godzina czwarta w grze. Chyba zaraz przegram w tą grę. Kurczę, przegrałem tą grę. Ten robotny miś Fred mnie wystraszył. Nieważne, to tylko jedna przegrana. Mam nadzieję, że drugi raz tego nie przegram, bo inaczej będę zdenerwowany. Ale bez przedłużania. Zagrajmy ponownie. Zacznijmy już grać. Mam nadzieję, że drugi raz tego nie przegram. No nie, teraz już mam trzy procent baterii w latarce i już jest godzina trzecia w grze. Założę się, że kolejny raz ten miś mnie wystraszy. Co? Jak? Jak to jest możliwe? Ten miś mnie wystraszył po raz drugi. Dwa razy już przegrałem w tą grę. Teraz jestem już zdenerwowany. Nie no, zaraz nie wytrzymam. Jeśli przegram w tą grę po raz trzeci, to ja osobiście tą grę odinstaluję. Nie żartuję, ale teraz uspokoję się na chwilę i spróbuję raz jeszcze zagrać w tą grę. No to gramy. Spróbuję teraz nie przegrać w tej grze. Mam nadzieję, że tym razem wygram, bo inaczej zwariuję. No nie, teraz już mam cztery procent baterii w latarce i już jest godzina piąta w grze. Teraz na bank w to przegram. I to osobiście.
Nie, to niemożliwe. Powiedzcie mi, że ja tylko śnię. Nie wierzę, że właśnie przegrałem w tą grę po raz trzeci. Ta gra jest głupia i straszna. Wiecie co, mam tego dosyć. Odinstaluję tą grę i nigdy więcej tego nie zainstaluję. No więc odinstalujemy. No, odinstalowane. Już nigdy więcej nie zagram w tą grę.
Grzesiu, dlaczego tak głośno hałasujesz? Tak krzyczysz głośno, że nawet poczytać nie można. Możesz mi wytłumaczyć, o co zaszło?
No wiesz tato, właśnie pobrałem sobie grę o nazwie F N A F. Kiedy już pobrałem tą grę, to od razu rozpocząłem grę. Grałem w tą grę już z czterdziestu pięciu minut i przegrałem w tą grę trzykrotnie. I wtedy się wkurzyłem, zacząłem krzyczeć, a potem zjawiłeś się ty. Przepraszam, że tak głośno krzyczałem, tato.
Przeprosiny przyjęte, synku, ale to nie znaczy, że masz krzyczeć tak głośno w całym pokoju gier, że aż słyszę twoje krzyki z góry. Grzesiu, musisz nauczyć się przegrywać na przykład w grze, w planszówki, w meczach i tak dalej, a nie, że tak po prostu się wkurzasz i krzyczysz z powodu przegranej w grze. Za to, że tak głośno krzyczałeś w całym pokoju gier, dostajesz tydzień kary. A teraz idź do swojego pokoju i przemyśl sobie swoje zachowanie.
Dobrze tato, już idę do swojego pokoju. Ale i tak tą karę mam gdzieś.